Na Jachcicach przy obecnej elektrociepłowni nie ma już dostępu do kanału spustowego ciepłej wody. Każdego dnia gromadziły się latem tu wielkie tłumy bydgoszczan, by poddać się pędzącej ciepłej wodzie w wyprofilowanym korycie, aż do kratek rzeki Brdy. Dla wszystkich była to wielka frajda.
A co to było to? Dlaczego tam spuszczano ciepłą wodę? Co to było?
To było schłodzenia turbin i to był upust schłodzenia. Ta woda ciepła, która właśnie do Brdy spływała, została w późniejszym czasie wykorzystywana do ogrzewania naszych budynków w mieście. Zostały potem wybudowane sieci cieplne i ta woda była prowadzona do ogrzewania.
A tak to była spuszczana.
Puszczana była marno.
W jakim to, znaczy cały czas to było spuszczane, bo to było chłodzenie?
Tak, to było chłodzenie turbin i ona była spuszczana. To było cały czas tak. To było w zasadzie marnotrawstwo.
Aha. I latem się tam gromadzono i kąpiele wodne były, tak?
Tak, no, tak.
A to ciekawa sprawa, to ja nie wiedziałam o tym. To taka rzeczywiście ciekawostka.
No,
I to długo tak trwało? Do wybudowania, do przekierowania, rozumiem, tak? Tej wody do...
tak. Poprzez budowę sieci ciepłowniczych do obiektów mieszkalnych.